Zajechaliśmy do dworku rodziny Chrzanowskich z roku 1842 roku.
Na terenie posiadłości można sobie odpocząć, przebywać tutaj cały dzień. Amelka zajmuje się teraz pieskiem.
Jesteśmy nad stawem, gdzie można sobie podpoczywać, wieczorem posłuchać kumkania żab. Obok mamy ogród różany. Podoba Ci się taki ogród różany? I mamy możliwość tu sobie wziąć leżaczek, przyjść, usiąść, odpocząć, oddech złapać od wielkiego miasta. Różne kolory róż. Tutaj mamy trawkę.
Są tutaj jeszcze motyle.
Jesteśmy w parku. Chodzimy sobie za Amelką. Jest przestrzeń, naprawdę teren. Tutaj mamy pomnik przyrody. Wielkie, ogromne drzewo. Amelka stanie, zaraz wam pokażę, jakie jest duże. Teraz widzicie?
Ja jestem duża.
Ty jesteś duża?
Tak, a on jest drzewo małe.
Drzewo jest małe.
Tak. I ja jestem większa od kamieni. Widzisz? Teraz jestem większa.
Tutaj mamy takie przejście, ale też widok na staw. A tam można sobie położyć się na hamaczku, sobie nad stawem odpoczywać. Nawet taką wczesną jesienią miejsce ma piękny urok.
Co jakiś czas są ławeczki, na których można sobie usiąść. Stała tu jeszcze przed wojną.
Sporo trawy.
Można się opalać, delektować i odpoczywać. Drzewa dają sporo cienia w upalne dni.
Widziałam zdjęcia, jak zostało kupione, a kupiony dworek raczej. Włożyli w ten dworek właściciele naprawdę serce, bo jest pięknie. I tutaj jeszcze mamy też staw.
Amelka jak ma tylko okazję, to idzie do piesków.
Dlaczego ten dworek pani kupiła?
Dwór w Radoniach kupiliśmy 20 lat temu. To była ruina, jak potem, nie wiem, czy pani widziała zdjęcia, ale mogę pokazać.
Tak, widziałam tutaj w książce.
A wcześniej przez 14 lat mieszkaliśmy w Komorowie. I był to taki przedwojenny z 32 roku, tutaj nie ma tego zdjęcia, domek, willa podwarszawska, też w stylu dworkowym, bo miał kolumny, taki mansardowy dach. I ten dom w Komorowie restaurowaliśmy też przez rok. I mieliśmy z tego bardzo dużą satysfakcję, że to się udało i że on potem jak gdyby odzyskał swoją świetność. Natomiast to był bardzo niewielki domek. I jak się nam trójka synów urodziła, to stwierdziliśmy, że po prostu się przestajemy mieścić. I zaczęło nam po głowie chodzić taki pomysł, że może by coś na większą skalę. Nie bardzo wierzyłam, że znajdę jakiś dwór do odbudowy. Bardziej myślałam, żeby poszukać na przykład parku, gdzie jest miejsce po dworze, prawda? Czy jakieś już totalnie ruiny, że może będą jakieś stare plany architektoniczne, według których można dwór zbudować. No i komuś opowiedziałam o tym naszym pomyśle, o tym.
Już idą herbatki i kawy.
O, dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
I dostałam informację, że pod Grodziskiem Mazowieckim jest właśnie dwór na sprzedaż. I pojechaliśmy jesienią 2000 roku zobaczyć po raz pierwszy. Wyglądał katastrofalnie, bo to była jesień, było mokro, były chmury nisko wisiały. No i dwór był totalną ruiną, nie było w środku nic, była dziury w dachu, lała się woda do środka, ale wokół był przepiękny park, tak jak go teraz widać. Oczywiście on był bardzo zarośnięty, natomiast no, to To stanowiło niewątpliwie jego wielki atut, że park jest, bo oglądaliśmy też inne dwory, na przykład dwór w Kaskach, to jest kilkanaście kilometrów stąd. I tam stał przepiękny dwór, o wiele lepszym stanie niż ten tutaj, ale na środku pegierowskiego pola z jednym kasztanowcem. I to było wszystko, co zostało po parku. A tutaj ten park od 200 lat w takim stanie, no, praktycznie nienaruszonym pozostał.
Czyli ten urok tego parku, tej okolicy.
Tak, myślę, że jeżeli chodzi o mnie, to zdecydował urok parku. No i był oczywiście, dwór był nietypowy, więc ta nietypowość też nas pociągała, bo nie jest to taki dworek siedzący na ziemi, do którego się wchodzi po dwóch schodach, prawda? Tylko to jest bardzo wysoko wyniesiony dwór. Niektórzy w okolicy mówią na niego pałac, chociaż ja tego wyrażenia nie lubię. Ale on ma odwrócone proporcje, bo normalnie dwory mają 2/3 dachu do 1/3 muru, a tutaj jest właśnie na odwrót. Jest on wysoko podpiwniczony, ma kilkanaście schodów, które wiodą pod kolumny i są 2/3 muru do 1/3 dachu. Także jest to potężny budynek, 3 poziomy, piwnice, parter i piętro. Każdy poziom ma po 330 metrów, więc jest co odkurzać. <laughs>
No to a tak się z zewnątrz nie wydaje tyle metrów.
Tak, tak.
Ale jednak jest tak, jak pani tutaj mówi.
No.
A proszę mi powiedzieć, bo tutaj widzę taką książeczkę, ja wam pokażę. O, tutaj pani napisała. I właśnie się zastanawiam, kiedy się pani zainteresowała historią tego dworku, który pani kupiła, że powstała aż książka.
Zainteresowanie historią, chociaż ja nie jestem z wykształcenia historykiem, ale jestem humanistką, jest we mnie jakoś tak, myślę, że genetycznie moja mama jest profesorem historii. Natomiast trudno było interesować się historią dworu w momencie, jak myśmy go odbudowywali, bo po prostu było to czasochłonne, znaczy ta odbudowa była czasochłonna i ja nie miałam w ogóle no, możliwości nawet, żeby to robić. Tym bardziej, że gdyby pani te 20 lat temu wpisała w internecie słowo dwór w Radoniach, to wyskoczyłoby pani jedno zdanie: dwór klasycystyczny otoczony parkiem z pierwszej połowy XIX wieku. I to było wszystko, co było na temat Radoń. Ja po prostu przez pierwsze 5 lat tutaj intensywnie na tej budowie bywałam codziennie, a mieszkaliśmy w Warszawie, gdzie nasi synowie chodzili do szkoły, więc ja po prostu też byłam zajęta dziećmi i tym, co każda kobieta <laughs> prowadząca dom jest. A jednocześnie musiałam być na budowie, więc jak gdyby w tych pierwszych latach nie miałam czasu odkrywać tej historii. Historia, też miałam wrażenie, że dwór jak gdyby blokował tą historię i musiało się coś wydarzyć, co opisuję właśnie w mojej książce, co spowodowało, że nagle ta historia po prostu zaczęła płynąć i w tej chwili, tak jak <laughs> wtedy było jedno zdanie, ja mam w tej chwili całe paki informacji, wywiadów, książek, przepisów, zdjęć na potężną taką książkę dotyczącą całości historii majątku radońskiego. No i muszę do tego kiedyś siąść. <laughs>
No i w sumie jakby nie było, to się pani w tą historię też wpisuje teraz.
Tak, teraz tak. Jesteśmy, ostatnio właśnie policzyłam, bo ktoś zadał mi pytanie, kolejna, może inaczej, kolejna nietypowość dworu, że on nie pozostawał w rękach jednej rodziny. Jak miało to miejsce w wielu przypadkach, że przez pokolenia, prawda, dwór był siedzibą jednej rodziny i wiele generacji tam mieszkało. Tutaj te właścicieli było bardzo dużo, my jesteśmy 17 i dwór bardzo często zmieniał ręce. W związku z tym, jak spróbowałam znaleźć, kto najdłużej był właścicielem majątku radońskiego, to był Piotr Folkierski, który tutaj władał przez 58 lat. Natomiast my się plasujemy na drugim miejscu, bo już jesteśmy 20 lat. A na trzecim miejscu są właśnie państwo Chrzanowscy, którzy ostatni przed reformą rolną właściciele Radoń, którzy mieszkali tu od 32 do 45, czyli 13 lat.
No to super.
O, to może to powinniśmy też nagrać, że <laughs> mamy tu herbatę, tak, i kawę.
Tak. Chaty. Tak. Jest cały czas nagrywany. Ja dostałam kawkę, bo poprosiłam jak zawsze w podróży, tylko piję i jadę. Dziękuję. Proszę mi powiedzieć, jak pani sobie poradziła, jakie miała pani problemy, czy w ogóle pozytywnie pani odbiera pracę z konserwatorem zabytków?
Dwór i park są pod konserwatorem. Park pod konserwatorem zieleni, dwór konserwatorem zabytków. I gdy kupiliśmy ruinę w 2001 roku, to tak wyglądało.
No to tak, proszę pokazać te zdjęcia. Może bliżej też, o troszeczkę, o tak, jeszcze bliżej.
Tutaj, tak, jeszcze bliżej.
Może pani, o fajnie, tak.
Dobrze.
Czyli tak wyglądał właśnie.
Tak wyglądał dwór w 2001 roku. No i trzeba było tak naprawdę przygotować do odbudowy absolutnie wszystko. I te przygotowania, taka papierkowa praca, Konsultacje, pozwolenia, bo tu nie było przecież żadnych mediów, żadnej infrastruktury. To jakieś 2 lata nam zajęło. I tak samo plany wnętrz i odbudowy budynku, które trzeba było przedłożyć u konserwatora i uzyskać jego pozwolenie. Mieliśmy chyba szczęście, że konserwator był bardzo takim wyrozumiałym człowiekiem, który podobnie jak my dysponował, mam wrażenie, tylko jednym zdjęciem. Nie było po prostu żadnej dokumentacji, było w ogóle bardzo skąpo, jeżeli chodzi o ten dwór, co już wcześniej mówiłam. I konserwator, i my <laughs> mieliśmy raptem to zdjęcie.
No to faktycznie na podstawie tego jednego zdjęcia,
Tak. Więc konserwator nawet nie ma drugiej połowy domu, prawda? Więc on sobie życzył tylko, żeby w dalszym ciągu był dach kryty gontem, żeby bryła nie była zmieniona, żeby okna miały szprosy drewniane, żeby myśmy...
bo tutaj nie widzę tych okien, te co są u góry.
Tak, no i dach oczywiście, tak jak w większości dworów polskich, dachy nie były zaadoptowane, aby w nich mieszkać, znaczy strychy, ponieważ myślę, że było trudno ogrzać taką przestrzeń, bo jednak wtedy grzano piecami kaflowymi. A tutaj czasy się zmieniły i myśmy zaproponowali konserwatorowi, że po prostu chcemy sypialnie i łazienki umiejscowić na poddaszu i on się na to zgodził. Nie miał również konserwator żadnej dokumentacji, jeżeli chodzi o położenie wewnątrz pokoi, o rozkład pokoi. I także to, co musieliśmy oczywiście klatkę schodową zaplanować, bo jej nie było klatki wiodącej na parter, przepraszam, na piętro. Także to wszystko, co myśmy, rozkład pokoi na parterze i na górze i jeszcze w piwnicach, nie ma to, nie, jak gdyby nie nawiązuje to do tego, co się działo z dworem przed wojną, za ostatnich właścicieli, ponieważ jest to nasz układ pokoi.
Czyli tak naprawdę to pani z tym brakiem dokumentacji wygrała pani, bo jeżeli jest duża dokumentacja, byłoby dużo takich szczegółów.
Tak, wygrała. <laughs> Tak. No być może kazałby nam odbudować, ale ja bym się i tak z tym kłóciła, no ale nie zawsze można osiągnąć to, co się zamierza, ponieważ no, wtedy były naprawdę inne potrzeby. Również nie było, jak tutaj widać na tym zdjęciu, prawda, nie było na osi dworu schodów wejściowych. To była weranda.
Aha.
Myśmy zaproponowali schody, które się pojawiły i konserwator jak najbardziej nam przyklasnął, no bo było to dosyć dziwne, że taki potężny budynek i wchodziło się jakimiś bocznymi schodami. Więc Był może na budowie raz, potem na samym końcu, jak już wszystko było gotowe, to ja wręcz go poinformowałam, że jest koniec i żeby przyjechał odebrać.
Ale też mi się wydaje, że bardzo dużo w tych latach, co pani kupiła dworek, i to bardzo dużo było odnawianych pałaców, zamków i mi się wydaje, że oni mieli bardzo dużo też pracy, więc dlatego tak może nie nachodzili.
Tak, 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 tak. Być może, tak. Myślę, że też mieli o wiele ważniejsze obiekty niż taki zrujnowany dwór w Radoniach, o którym nic nie było wiadomo. Gdyby to był jakiś pałac, prawda, Sobańskich czy inny Wilanów, to na pewno bym nie mogła sobie tego odrestaurować tak, jak chciałam.
To jest najważniejsze, bo teraz pięknie to wygląda. Opinie na internecie są fajne, ale tak jak pani wcześniej wspomniała, bardzo rzadko pani chce przyjmować gości, bo to jest tak jakby pani dom zamieszkały.
Tak, tak, tak.
Sporadycznie organizuje pani jakieś tam bardzo rzadko imprezy i słyszałam, że gdzieś tam czytałam, że chyba na Facebooku najlepiej panią obserwować.
Tak, tak.
Wtedy jest wiadomo, będzie...
Znaczy jest, jeżeli chodzi o media, no to Facebook i Instagram. Ten Instagram jeszcze taki kuleje, bo ja nie bardzo go <laughs> ogarniam, ale na Facebooku mam swoją tak zwany fanpage, swoją stronę. I również jest strona, którą założyłam, jak pisałam książkę, czyli 6 lat temu bodajże, www.radoniedwor.pl i tam jest dla chętnych jest całość historii, tak no, w skrócie, do której udało mi się dotrzeć, całość historii majątku radońskiego. I tam również są moje wpisy blogowe. Prowadzę bloga od bodajże 4 lat. Jest tych wpisów kilkadziesiąt o wszystkim, co tutaj w dworze, w parku się dzieje. Bogato ilustrowane zdjęciami, które sama robię. Więc książka ma tytuł Dwór w Radoniach, historia Janeczki. Autorką jestem ja, Beata Korzeniowska-Matraszek. I można ją nabyć bezpośrednio u mnie w dworze, bądź poprzez aukcję na Allegro lokalnie, gdzie jest wystawiona. Ponieważ książka ma w sobie pewną puentę i tajemnicę, więc nie chcę za dużo <laughs> mówić, o czym ona traktuje. Mogę jedynie zdradzić, że jest bardzo wzruszająca. Jest to taka opowieść biograficzna i bardzo często osoby pytają mnie, czy to wszystko jest oparte na faktach, bo aż czasami się nie chce wierzyć <laughs> i mogę potwierdzić, że tam nie ma żadnej konfabulacji, to są po prostu wszystko fakty. Dla zachęty mogę przeczytać to, co napisałam na ostatniej stronie, na tylnej stronie okładki.
Przed 1840 rokiem we wsi Radonie pod Grodziskiem Mazowieckim zostaje wybudowany dla rodziny Rydeckich klasycystyczny dwór, który przez następny wiek wielokrotnie zmienia właścicieli. W maju 1932 roku do dworu w Radoniach wprowadzają się Jan i Maria Chrzanowscy, a w lipcu przychodzi na świat ich córeczka Janeczka. W majątku radońskim spędzają pierwsze 13 lat swojego małżeństwa i pracą własnych rąk tworzą wymarzony przez siebie dom. Staje się on częścią historii regionu i Polski, strażnikiem tradycji i ostoją patriotyzmu. W 1945 roku w wyniku wywłaszczenia państwo chrzanowscy tracą cały dorobek swojego życia i zmuszeni są opuścić ukochane Radonie na zawsze. Mijają lata i dwór w Radoniach powoli zamienia się w ruinę. 70 lat później nieżyjąca już Janeczka Chrzanowska łączy więzami przyjaźni swoją siostrę, której nigdy nie znała, i nowych właścicieli dworu, którym udało się ocalić go od zapomnienia. Oto losy jednego dworu i dwóch rodzin, które ten dom połączył. Oto historia Janeczki, która pozwala nam wierzyć, że nic, co wydaje się być stracone, nie jest stracone na zawsze.
Dziękuję za wywiad, za to, że mimo tego, że tak niespodziewanie panią naszłam.
<laughs> No bardzo, bardzo. Tym bardziej, że jutro mamy znowu kafejkę, chyba już ostatnią. Chyba już ostatnią.
No tak, bo już się coraz chłodniej robi, ale jest mi miło i rzeczywiście potwierdzam, tak jak opinie na internecie są, że jest tu bardzo miło, sympatycznie.
Tak.
Ja się praktycznie poczułam tu naprawdę przesympatycznie, można odpocząć. Ale tak jak pani wcześniej mówiła, proszę obserwować na Facebooku, żeby było wiadomo, kiedy jest możliwość przyjścia, przyjechania, zobaczenia.
Tak.
Czy tutaj pokoje można wynająć? Nie.
Nie, nie, nie mamy.
Tylko po prostu skorzystać z ogrodu.
Tak. No i w dobie pandemii na razie są to takie plenerne, prawda? Ogrodowe spotkania. Też udostępniamy na plenery malarskie, można jakieś koncerty. Były koncerty mis tybetańskich w czasie jednej kafejki. No wcześniej mieliśmy przez ostatnie 5 lat, zanim się pandemia nie wydarzyła, to był też kiermasz bożonarodzeniowy wewnątrz wtedy. No, w tej chwili jest to zawieszone i może pewnego dnia się powtórzy.
Czyli zapraszamy do kontaktu.
Dziękuję bardzo. Tak, wzajemnie. Dziękuję.